Ja znalazłem jedno zdjęcie. Jak zaczynałem pracę w iCAN, to miałem czarne, czarne wąsy.
Szok.
Dobrze. Chciałem wyglądać inteligentnie.
Nie nagrywaj tego.
Dużo mam dać czasu między cięciami?
Mam wrażenie, że sobie grabisz.
Klaudia poprosiła mnie, żebym się nagrała, więc powiedziałam jej, że absolutnie nie.
Ja nie mam tajemnic.
Z energią, z uśmiechem.
<laughs> Miałam się nie śmiać.
To może być, to jest trudniejsze niż myślałem.
Przychodzą do nas szkolić się ludzie z największych polskich firm.
Jest niezwykle fascynujące, że mam możliwość spotykania się z ekspertami światowego formatu i czerpać wiedzę od osób związanych z takimi uczelniami jak INSEAD, Harvard Business School, MIT Sloan Management School.
ICAN daje możliwość rozwoju w wielu dziedzinach.
Inwestuje oraz chce, aby pracownicy się rozwijali.
Firma daje takie możliwości, możemy korzystać z wszelkich zasobów, które posiada, czy to są książki, czy to są platformy learningowe.
Pracując w ICAN mogłem napisać kilka książek.
Mamy dużą swobodę w realizacji zadań i obowiązków.
Mamy szansę na to, żeby się rozwijać i mamy takie możliwości.
Jestem w stanie powiedzieć, że naprawdę wiele można się tutaj nauczyć.
Udało się tutaj zgromadzić zespół tylu naprawdę pozytywnych, otwartych ludzi na zmianę i na nowe wyzwania.
Wydajemy magazyn MIT Sloan Management Review, który jest wydawany na licencji najlepszej uczelni na świecie.
Celem naszej firmy jest przede wszystkim edukacja i praca na wysokim poziomie.
W skrócie, czynimy świat lepszym, a to już samo w sobie jest powodem do dumy.
Ogólnie kocham pracę w ICAN.
Zapraszam do nas.
Zapraszam wszystkich do ICAN. Tu naprawdę możesz się rozwinąć i zrobić karierę.
Kocham ICAN. Serio.